Także proszę Państwa, odcinek nie zaczynamy od mojej mordy, tylko zaczynamy od kitku. O, zobaczcie, jakie fajne kitku. Kici, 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 kici. Miau? Ja cię znam. Ty byłeś mniejszy ostatnio, jak cię widziałem. Proszę Państwa, witam serdecznie w kolejnym odcinku, taki trochę z przykucu. Było przywitanie z Kacem, my sobie zrobimy tutaj najpierw shiny checki Alola Palma. Dlaczego? Ponieważ, proszę Państwa, kończymy za chwilę sezon Alola. I mamy questa nowego. Oczywiście ten quest jest tylko dla... Oj, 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 oj. Oczywiście ten quest jest tylko dla osób, które ukończyły poprzednie questy. Czyli wchodzimy w special i tu mamy Alola to Alola. Wcześniej było tam Pini Island, coś tam Island, twój stary Island, jego stara też była na Island. I jeżeli nie zrobiłeś tych wszystkich questów wcześniejszych, to żeby mieć ten quest, to wchodzisz w shopa i go kupujesz, co jest totalną bzdurą. I ten quest ma różne ścieżki, różne Pokemony można sobie wybrać i tak to wygląda. Ale my jeszcze tutaj zrobimy sobie shiny checki. Cubone nie jest shiny. O, i właśnie, ja wam coś zaraz pokażę. Co jest nowością? Nowością jest to, że jak wejdziemy w tego Cubona, to możemy go zewoluować, proszę Państwa, aloańskiego Marowaka za jedyne 50 cukierków. Także, proszę Państwa, oferta niesamowita. Jak widzicie, dostałem dzisiaj shinyaka, Tayloa. Niestety nie jest on zajebisty. Okej. Rattata aloańska może być shiny, ale nie jest. Więc szybki fast catch. I przechodzimy, dobra, jebać to. I przechodzimy do tego speciala. Tutaj mamy na pierwszym stage'u Rowleta. Bardzo fajnie, ponieważ z questu wiadomo łatwiej o dobre IV. Więc tu będzie pewnie Litten albo Popplio. Jest Litten. Litten Shiny jak wyjdzie. Na CD prawdopodobnie będzie jego premiera. Kiedy nie wiadomo. To jest przekot, jeżeli chodzi o Shinyaka. Sprawdźcie sobie, jak to wygląda Shiny, koniecznie. Jest mega kotem. Jest chyba najlepszym Shiny Firestarterem, jaki w ogóle istnieje.
A co, złoty jest?
White.
O kurde, white kitku.
White kace. Cubone niestety też nie jest shiny, ale okej, wracamy do questa szybko, tutaj cyk. Odbieramy cały stage i teraz zaczynają się właśnie te rzeczy, czyli profesor Willow nam mówi, że mamy sobie wybrać tutaj, proszę Państwa, ścieżkę tego questa. Ja nic nie pamiętam, w ogóle sobie nie, znaczy inaczej, spoilerowałem sobie, co jest co, ale stwierdziłem, że spróbuję zapomnieć i uważam, że zapomniałem. Wybiorę sobie Akala Island, tak, tu gdzie jest właśnie Marowak, o to właśnie mi chodziło. I proszę Państwa, co my musimy zrobić? Walk 2 kilometers, Będzie ciężko, bo jest godzina jaka jest, a ja jestem głodny. Nice, catche, więc ja was zapraszam na bardzo przyjemny odcinek. Będziemy sobie catchować, robić shiny checki. I również w zakładce Today mamy Alola to Alola Collection Challenge. Jak widzicie, ja trochę mam już tego gotowego, ale muszę w końcu zrobić ewolucję alolańskich starterów, bo nigdy jeszcze tych alolańskich starterów i ich ewolucji nie robiłem. I tu, proszę Państwa, jest bardzo fajny Pokémon do złapania. Jaki? No to już zobaczymy, jak to skończymy. Okej, proszę Państwa, więc tak, trochę tutaj już pochodziłem, coś tam połapałem, widzieliście, nawet spotkałem smoczą Erkę. Niestety IV tego smoka było tragiczne. Więc przejdźmy do zakładki Today, musimy zrobić sobie ewolucję starteru, więc wystarczy, że weźmiemy sobie w Pokemony, weźmiemy sobie Recent przy obecnej sytuacji, mamy tutaj Littena i zrobimy go ewolucję w stadium numer 2, czyli to jest chyba Torquet, jeżeli dobrze pamiętam, to jest Torquet. Zastanawiam się, czy tak z wami wytrzymam gadać, bo jestem na przykucu i jedna noga jest taka, wiecie, taka tak. A dawno nie byłem na tenisie i ostatnio jak byłem na tenisie, to się cały dobrze ponaciągałem i naprawdę <laughs> jeszcze to czuję. Jeszcze to czuję. Mamy Littena, szukamy dalej, szukamy dalej. Mamy Popplio! Od razu ewolucja, cyk, bęk. Popplio to jest chyba Pokémon, inaczej, to jest starter z Alola, który mi się najmniej podoba. Chociaż Rowlet i Decidueye też jakieś moim zdaniem fenomenalne nie są. Litten, Torracat i... Jezu, ostatnia forma się nazywa Incineroar? Jakoś tak. Podoba mi się najbardziej. I szukamy Rowleta. Jest nasz motherfucker. Rowlecik. Leci jego ewolucja. Noga boli, ale przeżyję, wytrzymam. Widzicie, jakie poświęcenie, proszę Państwa? No ogólnie nie jest dzisiaj jakaś super pogoda, jest wietrznie, są chmury, raz pada, raz nie pada, a przed chwilą nawet lało, mimo że świeciło słońce. Po prostu jest taki wiatr, że z chmury, która była jeszcze hen hen, przyleciało do nas. Tak wygląda, proszę Państwa, sytuacja. I tu jest, proszę Państwa, do odbioru bardzo fajny Pokémon, ale nie, ja jeszcze muszę zrobić tych ewolucję, właśnie. Zrobimy ewolucję. Yungoos, ewolucja. Cyk, to ja muszę zmienić sobie pozycję.
Bo nie wytrzymam jednak tak długo. Myślałem, że krócej, ale okej, ale okej. Światło jest w miarę okej, ja jestem trochę ciemniejszy, raz jaśniejszy, bo słońce musiało wyjść z tyłu i dlatego tak zmieniło się nagle oświetlenie. Okej, mamy gumszos, gumusz, taka tam wiewiórka. I co tam jeszcze nam zostało? Zakaz day. Wszystkie ewolucje tego, wszystkie formy tego, czyli bierzemy sobie gdzieś tutaj, o jest Piki Pik.
W ogóle pytają w komentarzach, jaki ty masz telefon.
Ewolucja. A, ja obecnie, proszę Państwa, bo w ogóle mnie to zastanawia, że wy się często pytacie o ten telefon. Ja mam od długiego czasu Samsunga S20 Plus. W najbliższym czasie zmieniam, jeszcze nie wiem na co zmieniam, wszystko wskazuje na to, że przechodzę chyba od razu na najwyższą półkę chyba jaka teraz jest, więc przechodzę prawdopodobnie, dam wam jeszcze znać, przechodzę prawdopodobnie na Samsunga 22 Ultra, czyli już wyżej się obecnie, proszę Państwa, nie da. Chyba że jeszcze poczekam, się wstrzymam, zobaczę, bo jest słaba dostępność telefonów. Miałem brać Samsunga S22 Plus i okazało się, że mój operator już ich nie ma. I ogólnie jest słabo, jeżeli chodzi o dostępność telefonów na rynku. Nawet przez pewien czas zastanawiałem się nad nowym iPhone'em, ale też sobie podarowałem i nagle się okazało, że też ich nie ma. Także claim reward, proszę Państwa. No claim reward, kliknąłem, halo. Dziękuję. 15 ultra boli, 15 tysięcy expa i tu jest moim zdaniem bardzo fajna nagroda. Rockruff. Niestety Rockruff nie jest shiny. Jakie tu CP jest dobre, też nie mam pojęcia, bo to jest pierwszy Rockruff, który jest na encounterze z Questa, więc pierwszy raz widzę takie CP. Oczywiście wiadomo, można użyć infografiki, dowiedzieć się wcześniej, ale po co sobie czasami psuć niespodziankę, prawda? Więc tutaj jest Rockruff kiecznięty. Okej. Aparajzik. Niestety nie jest ciekawie. A my sobie jeszcze jakieś tutaj shiny checki porobimy, połapiemy parę rzeczy. Ogólnie pamiętajcie, Alola to Alola się kończy. Niedługo odcinek będzie o tym, jak już się dowiemy oczywiście, co będzie w Go sezonie. Season of Go. Season of Go?
Już jest.
Nie, on jest w czerwcu.
Ale już jest informacja.
Wszystkich informacji nie mamy jeszcze.
A no nie.
Wszystkich informacji nie mamy, dlatego nie robię odcinka z połowicznymi informacjami. Proszę Państwa, 2 km to ja nie zrobię sobie po Polibudzie, bo to się w kółko chodzi i tak się nalicza słabo. Więc jeszcze shiny checki z wami, cuponki. Ogólnie jak wygląda cały ten quest, to wam się tu wyświetla. Agnieszko, kochanie moje, wyświetla się, rozumiesz tu? Tu jest grafika, dziękuję, mam nadzieję, że była. Jeszcze jej przypomnę. A my tutaj robimy maleńką ratatę, która nie jest shiny.
Teraz nie będę spać po nocach.
Okej.
Także pika złapane, Rowlecika też złapiemy. Warto w ogóle wyjść sobie na ten event i połapać poksy, bo respią się, proszę Państwa, startery z regionu Alola. Jak dobrze wiemy, na te Pokemony będą w przyszłości Community Day, nie ma co w to wątpić. I zazwyczaj te Pokemony wiadomo, jakie dostają ataki i pewnie będą dobre do wykorzystania w PvP. Teraz już nawet wiem, że niektóre z tych Pokemonów w PvP w Great League można spotkać, więc jeżeli ktoś się tym interesuje, to jak najbardziej kurwa go out bitch, use your fucking feet and catch some Pokemons, you know what it is. Tak wygląda sytuacja. Czy jest miejsce w gymie, bo to już się do dwóch dostawiłem. W tym nie ma, ten można zeskanować, olać. Czy mam jakieś questy do odbioru w fieldach? O panie! Stardust, Pokebole i Encounter z Hipopotasem, który nie jest niestety shiny. Oczywiście są questy eventowe, jakieś rewelacyjne one nie są, nie wiadomo, jakich tam Pokemonów dostać też raczej nie da rady. Są questy, które chyba są znienawidzone przez wszystkich, czyli Power Pokémon, na przykład Seven Times, i wiem, że ludzie, proszę Państwa, nie lubią tego robić, bo po co? Więc to jest na wszystko na dzisiaj. Jak widzicie, nawet jeszcze kilometr się nie naliczył, mimo że trochę tutaj pochodziliśmy. Jak widzicie, zaraz sobie ukończę sobie tego Battle Passa. Zostało mi do wygrania jeszcze, proszę Państwa, 3 walki. Mam 125 na 128. Jest coś dalej, czy nie?
Nie wiem.
To jest koniec chyba, mam nadzieję, bo zostało tylko 5 dni.
No to możliwe.
Ja mam nadzieję, że tego Stardusta wykorzystam do końca i to, proszę Państwa, zgarnę. Jeżeli... Słuchajcie, sprawdźmy setki, bo to nigdy nie wiadomo. No, nic tu nie ma. Ostatnie szajniaki. Wczoraj kurwa Mincinak, wy to macie przedwczoraj, nie? Widzicie to? Transfer. Papa. Fuck you, bitch. Takie rzeczy mi łapie czasami auto catch. Niestety na to nie mamy wpływu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.